Siema widzowie, dziś zagramy sobie w Grow a Garden Modded. Ogólnie sobie troszkę pograłem. I no. Mam taki no, ogród Candy Blossom. Jakieś te melony. Bo zbieram sobie teraz. Ogólnie idziemy sprzedać sobie. Ja wbijam 1 trylion ogólnie teraz. No i no. Tu jest ten Rainbow Melon. Uwaga, ile będzie? Nie, nie dużo. Chwila, ustawię tylko, żeby nie zacinało. No, wiem, ogólnie wy mnie w ogóle nie oglądacie. Zacina. Ale nie wiem, jak wy zrobić tutaj, no, wiecie, grafikę lepszą. No, nie wiem. To może jak to? Wejdziemy tutaj, te ustawienia. Nie da się? A w to? A, to głośność. To ogólnie w następnym odcinku to no, jak to zrobimy, a teraz lecimy sobie pograć. Tutaj mamy kwiatki, ten Moon Blossom. Trochę pozbieram. No. Sprzedam to. 12 kilo. Nie, sorry mega, że tak zacina. Ale w następnym odcinku postaram się, żeby nie zacinało, serio. Uwierzcie mi. Dobra. Ja, jakby... Nie wiem. W następnym odcinku gramy w ten. W Blox Fruit ogólnie. Jeśli chcielibyście mi dać jakieś konto w Blox Fruit, to proszę. Bo ja mam ogólnie 254 level. Taki, dla mnie to jest taki mały level, że ja nie chcę mi się po prostu w to grać, a więc jakbyście mogli mi dać, jak to? No. Jakieś konto dobre w Blox Fruit, no to mega dzięki. Dobra, lecimy do mojego gardena, tu was oprowadzę. Tutaj mam rakuny. Dropnął mi w ogóle, no, o tą, to coś. I mam tu tron taki. Tu mam Candy Blossom Giant Pino, co te? Nieważne. Blossom, tutaj mam jakiś test seed packów. Tu mam takie piękne wejście. Takie ubranka. Tu mam melony, tu mam Purple Dalisha. Czy co to w ogóle jest? I no i tyle. A tutaj mam Paradise Petal. Nie wiem, co to jest.
Nie mam w ogóle kontentu, wiem, nie mam w ogóle żadnych pomysłów na odcinek, wiem. Po prostu, nie wiem, nagrywam, nie? Mi się nudzi i no, nie mam co robić. To tyle chyba z tego odcinka, sorry, że taki krótki, ale no, dzięki.